Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie Nocturnal Nicotine. Ciekawy tytuł ogólnie, ale czy ciekawa gra będzie? No to zaraz zobaczymy. Zacznijmy. Okej, czyli zaczynamy, nasza postać w ogóle ma dość życia, ma w dupie to miasto i tak dalej, nienawidzi go. Czyli w sumie jak ja praktycznie, jak się budzę w Polsce codziennie. Ale zobaczmy, co tu mamy. Smoke, możemy zajarać. Nie mamy fajek. A ja musimy kupić. O, Jack Daniels, fajeczki. No pewnie, no. Elegancko wszystko jest. Nie wiem, co wziąłem, telefon chyba wziąłem. Możemy wyjść na zewnątrz. O. Możemy sobie światło wyłączyć. A to jest chyba łazienka. Chyba nie skończył tej łazienki. Okej, teleportowaliśmy się na zewnątrz. Piękne miasto. Nocą idziemy sobie po fajeczki. Bo nasz rak musi zostać nakarmiony. To miasto wygląda tak strasznie, dlatego chcę się stąd wynieść. Wszystko tu się może zdarzyć. Tam byku. Gorszych miast nie widziałeś. Ty jeszcze złego nie widziałeś. To? To miasto jeszcze jest easy. Właśnie. Co jest? Aha, mafia poluje. Aha, czy tego zabili sobie typa, nie? The fuck? Babkę zabili sobie tako. No u mnie tego w mieście nie ma. Takich atrakcji, nie? Nic z nią nie mogę zrobić. Ale my idziemy sobie do marketu tam. Ona tak już nie potrzebuje pomocy, bo już tak nie żyje, więc co za różnica. Wejdźmy sobie do marketu, kupmy sobie fajeczki, wróćmy sobie do domu. O. Może kolega poczęstuje fajeczką? Jak już tu jestem. Masz może fajeczkę? Dasz? Jasne. Nie znam kasjera. Jestem nowy w mieście. No widzicie? Za darmo fajeczka. Można? Można. I teraz pójdziemy sobie kupić jeszcze. Ha, jeden na zapas będzie.
Dzień dobry, znaczy dobry wieczór w sumie. Ty, czekaj, muszę fajeczki wziąć, nie? <gasps> Pringlesy. O. Gdzie tu fajki są? Ja wiem, ja nie, fajek nie kup. A, tam są fajki, nie? Za tym chyba. Ale to ja muszę poprosić go. A nie mogę. Tu, tu. Tu, tu. Wiecie co? Nie mogę poprosić go o fajki. A może podejdę do tamtego jeszcze? Nie. No to jest automat z przekąskami. Nie, no tu nie mogę wejść. No tu są fajki, nie? A nie mogę nic zrobić. Ja nie wiem, muszę podejść jakoś dziwniej. Może nie mogę na razie. Może ja muszę podnieść stąd faktycznie. No tu są szampony jakieś. No, tutaj nie ma. A, te fajeczki chcę. Czekaj, może taką muszę zrobić. A, no bez jaj, no nie mogę fajek kupić. Nie wiem, co mam zrobić. Może ja muszę wyjść jeszcze? A może on mi dał fajkę, ja muszę ją podnieść. No nie. Z tyłu nic nie ma. Nie rozumiem. Może moja postać przestała... Nie potrafi mówić już. Nie mam pojęcia. Może ja już kupiłem? Ty, a może ja już mam fajki? Może ja już mam po prostu. Może ja już nie muszę, może on mi da po prostu. Wróćmy się. Może ja już zostałem, dlatego. O, właśnie. O, ja pierniczę, co tu się dzieje w ogóle? Czemu tu się strzelają tak? Oni wszystkich zabijają. Oho. Jarać mu się zachciało. W nocy.
Gdzie jest ten dom? Bożeż mordę. Gdzie jest ten dom? O nie! Zostałem porwany przez mafię! Moi mili, zostaliśmy porwani przez mafię. Ogólnie to jest ending 1 z 3. Albo ending 3, nie wiem w jakim sensie, czy są inne zakończenia jeszcze. Okej, ciekawe. Ale to ciekawe, jak zrobić kolejne zakończenie, bo jak zrobiliśmy to, że zostaliśmy porwani, to teraz chyba jak naprzód byśmy poszli, to byśmy pewnie zostali zabici. Tak czy siak, zrobiliśmy jakie zrobiliśmy zakończenie. Nie wiem, co sądzić o tym tytule. A klimat jakiś tam miało faktycznie, nie? Ta strzelanina, ta noc i tak dalej. Tu trochę było niejasne z tym marketem, czy ja kupiłem to, czy nie kupiłem, czy... Wydawało mi się, że dostałem jedną fajkę, a nie całą paczkę. Wydaje się, że całą paczkę dostałem. Ale taki to był tytuł. Czyli nakarmiliśmy raka, ale za to zostaliśmy porwani przez mafię. Trzymajcie się i słyszymy się w kolejnym horrorku. Hej!